Jedziemy do miejsca, w którym doszło do zbrodni. Po drodze mijamy kolejne samochody z policjantami z dochodzeniówki. Są też przed domem, który od chwili ucieczki podejrzanego jest pilnowany 24 godziny na dobę.
Dzień dobry, mogę prosić ekipę?
Tak.
Dobrze. Jestem bardzo wdzięczna, że pani się zdecydowała porozmawiać ze mną.
Robię to tylko i wyłącznie dlatego, żeby po prostu, nie wiem, zaapelować, poprosić ludzi, żeby przestali nas oceniać. Jesteśmy normalną rodziną i to, co nas spotkało, to tak boli. To tak strasznie boli. Przepraszam. Mama nie jest w stanie powiedzieć czegokolwiek, bo strasznie to przeżyła.
Nie ma na to siły po prostu.
Nie ma. Mąż też nie. Dla niego to też jest straszny cios i jedyną osobą, którą cokolwiek może powiedzieć o naszej rodzinie, to chyba jestem ja.
Miejscem zbrodni jest dom zamieszkany przez starsze małżeństwo, ich trzech dorosłych synów, synową i wnuczkę. Do zabójstwa dochodzi między 4 a 5 nad ranem.
Mama wstała, weszła do kuchni i zobaczyła, że tata leży przy oknie w kałuży krwi. I przybiegła na górę do nas, obudziła męża i mnie, mąż zbiegł pierwszy.
Natychmiast zostaje wezwana karetka pogotowia.
Ratownicy stwierdzili, że obrażenia głowy, które oni stwierdzają u Stanisława B., no, prawdopodobnie nie są wynikiem upadku i mogły być zadane przez osobę trzecią.
To podejrzenie się potwierdza, kiedy rodzina odkrywa zakrwawioną siekierę.
W tym momencie dopiero zaczęto sprawdzać, gdzie znajdują się pozostali domownicy. Rodzina weszła do pokoju zajmowanego przez Bartłomieja i jego brata Wojciecha.
On leżał na łóżku, w swoim łóżku, przykryty kołdrą. Myśleliśmy, że śpi. I mama po prostu chciała go obudzić. Wojtek, wstawaj. Podniosła kołdrę, a Wojtek już nie żył.
Bartłomiej B. atakuje siekierą śpiącego brata, a potem odmawiającego różaniec ojca. Ucieka z miejsca zbrodni, ale 2 godziny po odkryciu zbrodni zostaje ujęty.
Po dokonanej zbrodni Bartłomiej prawdopodobnie na rowerze z rodzinnej miejscowości przyjechał w to miejsce i tutaj zdecydował się, aby z telefonu zamordowanego brata zadzwonić na policję. Przyznał się do winy i tu został aresztowany. To mogło pchnąć no jednak normalnego mężczyznę do takiej zbrodni.
Ja myślę, że my będziemy się zastanawiać do końca życia. Codziennie rano wstajemy i zastanawiamy się, dlaczego to się stało. My naprawdę nie wiemy. Nie wiemy, nie mamy pojęcia. Przecież on jest ojcem chrzestnym mojego dziecka.
Jakie podał motywy tej zbrodni?
Bartłomiej przyznał się do popełnienia zarzuconego mu czynu, złożył krótkie wyjaśnienia, natomiast te wyjaśnienia ograniczone były do stwierdzeń, iż istniał pomiędzy nim i pokrzywdzonymi, czyli Stanisławem B. i Wojciechem B. konflikt o charakterze rodzinnym.
Pojawiły się takie spekulacje, że chodziło o kwestie majątkowe, o przepisanie domu.
To jest nieprawda. Kwestia domu już dawno była rozwiązana. I on
I komu ten dom miał przypaść?
mojemu mężowi.
A mogło się w nim jakaś paranoiczna uraza o ten przepisanie domu na was?
Nie wiem, to przyszedłby do nas. No nie wiem, no wie pani co, to jest trudno.
Nie było o tym mowy, czyli mógł mieć jakąś utajoną pretensję może, tak?
Nie.
Której nie ujawniał, a w nim narastała.
Być może tak było.